Podróż z klimatem i z pasją rozpoczynamy w Wielkopolsce. Trafiamy do nietypowego miejsca przepełnionego beczeniem, muczeniem, kwakaniem, gęganiem i wesołym rżeniem, a także odgłosami przeżuwania różnych przysmaków, znajdującego się zaledwie 40 km od Poznania, które we wsi Wychowaniec stworzyli Monika i Przemek Bileccy. Funkcjonuje tu zagroda edukacyjna, należąca do ogólnopolskiej sieci zagród edukacyjnych. Prawdziwe Eldorado.
Jaki piękny słodyczek. Kogo ja trzymam?
Jest to baranek o imieniu Maurycy.
Maurycy, jaki jesteś cudowny. O, jak pięknie się przywitał. Cześć! Jaka jest wasza historia w tym miejscu?
Nasze ranczo otworzyliśmy 3,5 roku temu. Początkowo był to pomysł, aby stworzyć miejsce dla naszych dzieci, aby wychowywały się podobnie jak my wśród zwierząt, uczyć ich, że muszą być za nie odpowiedzialni i tak dalej, a później uznaliśmy, że jest to świetny sposób, aby edukować również inne dzieci, pokazywać im, że te zwierzęta czują, też potrafią być przyjazne.
Stąd pomysł na zagrodę edukacyjną.
Tak, dokładnie. Staramy się edukować dzieci, żeby wiedziały, jak mają postępować ze zwierzętami, że zwierzęta są przyjazne dla ludzi. Wiele z tych zwierząt jest uratowanych.
Kto tutaj mieszka u Państwa w zagrodzie?
Mamy około 400 zwierząt. Są to kozy, owce, krowy, koń, kucyki, kaczki, gęsi, osiołek, strusie, no wszelkiego rodzaju króliczki.
I wszyscy żyją w ogromnej symbiozie.
Tak.
Jak dzieci reagują tutaj na zwierzęta?
To bywa różnie. Są takie, które są zachwycone od samego początku, podchodzą, tulą się, karmią je i tak dalej. Są takie, które się boją i potrzebują troszeczkę więcej czasu na oswojenie się z nimi, ale wbrew pozorom najfajniejsze momenty są, kiedy dzieci wyjeżdżają z płaczem, bo mama <laughs> kazała iść już do domu. To wtedy jest dla nas najlepszy moment, że podobało się.
Bo tutaj się można poprzytulać, pomiziać i to jest taka właściwie animaloterapia.
Tak. Dokładnie, dokładnie tak. Często przyjmujemy też osoby i grupy osób niepełnosprawnych, gdzie ten kontakt ze zwierzętami, no widać fajnie, pozytywnie na nich wpływa.
Po chwili do Moniki i Marysi podszedł ptak rodem z Afryki.
Cześć Heniu, z lekką dozą nieśmiałości. Heniu, jak się mamy? Nie stracę oka?
Nie powiedz. Lubi ewentualnie podkradać jedzenie z ręki.
O, nie ma. O, co to za dźwięk?
Nie, nie. Takie dźwięki wydają strusie emu.
Heniutek, przytulisz się? Jak mam się do niego przytulić?
O, tak go chwycić tu sobie z przodu, żeby go trochę zablokować. O.
Heniu! No co za przeżycie. Dziękuję ci, Heniu. Powiedzenie z kamerą wśród zwierząt nabiera tutaj naprawdę realnego znaczenia.
Tak.
<laughs> A ja słyszałam od twojej żony, że ty jej niesamowity prezent sprawiłeś na urodziny. Ja takiego jeszcze nie dostałam.
Tak, długo z dziećmi myśleliśmy, jaki oryginalny prezent sprawić żonie na urodziny i doszliśmy do wniosku, że kupimy jej osiołka, który ma na imię Krystyna i okazał się trafionym prezentem dla żony.
O, proszę. Daje szczęście.
Daje szczęście, daje dużo radości.
O, Maja do nas idzie.
Tu podchodzi, tak, cielaczek Maja, urodzona u nas, wychowana, wygłaskana, wytulona, dlatego też widać, że nie stroni od ludzi.
Taka Arka Noego trochę u was.
Sami z żoną wychowaliśmy się na gospodarstwie, gdzie tak kiedyś wyglądała wieś. No dzisiaj te czasy się troszeczkę zmieniły. Na wsi już bardzo ciężko zobaczyć zwierzęta gospodarcze, więc stwierdziliśmy, że nasze dzieci powinny się wychowywać w takich samych warunkach jak ja z żoną. I dlatego stworzyliśmy tego typu rancho. Nasze zwierzęta bardzo, bardzo wpływają na spokój ludzi, na otwartość dzieci. Staramy się wprowadzać te dzieci między te zwierzęta, żeby poczuły organoleptycznie, jak ta owieczka pachnie, jak można ją dotknąć, jakie jest uczucie pogłaskania. Dlatego mi się wydaje, że dużo radości sprawiamy naszym gościom prowadzeniem tego rancha.
Razem z Moniką i Przemkiem, mieszkańcami zagrody, z ogromną miłością zajmują się ich dzieci, Wiktoria i Kacper. Oboje wiążą swą przyszłość z wsią i zwierzętami. Czy mogło być inaczej, gdy wychowali się i dorastają w takim miejscu? Chyba nie.
To jest Krzysiu i to jest nasz wąż.
Nie wyobrażam sobie życia gdziekolwiek indziej, również życia bez zwierzątek jakichkolwiek. Wiążę z nimi bardzo dużą przyszłość. By mi się po prostu nudziło inaczej. <laughs>
Na koniec wizyty w wychowańcu nie obyło się bez wspólnego biesiadowania przy ognisku i kiełbaskach, na które mieli ochotę nie tylko przybyli tu goście. I jak się tu nie uśmiechnąć, no jak?